Jesteśmy ze szkoły podstawowej w Wilkowie. Czy mogłybyśmy z paniami przeprowadzić wywiad? Pierwsze pytanie. Czy wiedzą panie, co oznacza skrót SKO?
Nie.
Kiedyś wiedziałyśmy, a teraz może się zmienił.
Kiedyś to były szkolne
<laughs> Szkolne kasa oszczędności.
Tak, dobrze. Drugie pytanie. Czy będąc dzieckiem oszczędzały panie i wpłacały pieniądze na książeczkę SKO? I czy pamiętają panie, na co wtedy oszczędzały?
Czy wpłacać wpłacałam, ale na co oszczędzałam, to powiem szczerze, że nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam.
Znaczy u nas to chodziło o to, że kto najwięcej zaoszczędzi, nie? Tak było u nas, pamiętam, za naszych czasów.
Tak, to tak było.
Czyli mistrz oszczędzania.
Tak, to
Chyba tak.
Czy słyszały panie o szkolnych blogach?
bardziej tak w tą stronę.
Nie.
Nie.
Są to blogi, na których opisujemy, co się dzieje w szkole i jakie akcje przeprowadzamy. Na przykład zbiórka makulatury, nakrętek dla chorego chłopca, sadzenie drzewek, apele o oszczędzaniu, sukcesy sportowe i tym podobne. Nasz blog nazywa się Banknot Wilkowo. Chcielibyśmy zaprosić Panie do odwiedzenia naszego bloga. Miło nam będzie, jeśli umieszczą Panie tam swój komentarz. Proszę przyjąć zakładkę z adresem bloga oraz balonik SKO. Serdecznie dziękujemy za udzielenie nam wywiadu. Życzymy Paniom miłego dnia.
Dziękujemy bardzo. <laughs> Znaczy, to chętnie weźmiemy. Dzięki.
Jeszcze kredeczkę poprosimy. Kredkę.
O, dziękujemy za
Nie, ja
Nie.
cukiereczkę.
A balonik?
Dzięki. Balonik też nie, bo nie mamy
też nie.
No dobrze.
komu dać, a jedziemy dalej. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.